Siemaneczko, z tej strony Gumer z kanału Fishholic Team. Dzisiaj pokażę Wam, jak samemu wykonać przypon karpiowy Slip D Rig. Przypon zbudujemy na plecionce w otulinie, czyli tak zwany sztywniak. Ja użyję do tego plecionki Mikado Triatori dwadzieścia pięć L B S-ów, jak widzicie na filmie. Użyjemy do budowy przyponu haczyka rozmiar dwa na potrzeby filmu. Oczywiście haki możecie stosować jakie chcecie do tego przyponu. Jest to świetny przypon na, wiosen-, na, na wiosenny czas. Możemy używać do nich kulek pop-up, waftersów, dumbbellsów, ale i z powodzeniem można używać kulek tonących. Wachlarz jest naprawdę spory i zastosowanie tego przyponu. Także nie przedłużamy, zaczynamy budować nasz przypon. Bierzemy sobie około trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów plecionki w otulinie. Nadmiar obcinamy, resztę sobie odkładamy. Następnie z naszej plecioneczki ściągamy około dziesięć do dwunastu centymetrów otuliny. Do tego możemy się posłużyć takim fajnym przyrządzo-, przyrząd-, przyrządzonkiem. Ściągamy otulinę, otulinę wyrzucamy. Mamy s-, nasz kawałek plecionki, yy, bez otuliny. Następnie bierzemy haczyk karpiowy nasz numer dwa. I teraz w tym miejscu, gdzie nie mamy otuliny, robimy sobie, y, składamy sobie plecioneczkę tak na pół. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Teraz na naszą, y, plecioneczkę nakładamy sobie mikrokrętlik bądź, y, wkrętkę, jak to woli. Ja użyję tutaj wkrętki. O, za dużo wziąłem. Zakładamy sobie wkrętkę. O, naszą wkrętkę mamy tutaj na tej plecionce. Następnie bierzemy sobie nasz haczyk karpiowy numer dwa i zakładamy naszą plecionkę od grotu haka.
Mamy założoną naszą plecionkę do grotu haka. Wszystko sobie razem przytrzymujemy. I teraz przekładamy w takiej kolejności do oczka haka. Pierw naszą plecionkę w otulinie i później naszą plecionkę, która, ten kawałek, który został bez otuliny. O, mamy wstępnie to przełożone i teraz będziemy kształtować naszą pętlę typu D Rig. Tutaj jest wachlarzy sporo. Ja najczęściej robię tak, że moja pętla kończy się tutaj w połowie grotu haka. Niektórzy robią bliżej, na przykład tak, niektórzy robią dalej. Ja, to jest już naprawdę wasz wybór. Ja akurat robię tak, że moja pętelka kończy się tutaj w połowie grotu haka. Teraz przytrzymuję sobie wszystko palcami i robię węzeł bez węzła. Musimy pamiętać, żeby węzeł bez węzła robić od, od, w haczyku od strony, gdzie nie ma zadzioru. Na, tutaj na, na tym otworze. Owijamy od sześciu, od pięciu do sześciu razy. cztery, pięć, sześć. Wszystko ładnie razem ściskamy. I wracamy raz. I z powrotem przekładamy naszą plecionkę w otulinie do otworu. O. Wszystko zaciągamy. Ja zawsze sobie tutaj delikatnie to jeszcze moczę. I zaciągam mocno plecionkę. Teraz sobie ustawimy tylko o, nasz przypon. Ładnie wszystko zaciągniemy. Nasz przypon D Rig, można powiedzieć, w dziewięćdziesięciu procentach jest już skończony. Proszę bardzo. Tutaj nam się kończy yy, miękka plecionka. Zaczyna się plecionka w otulinie. O, proszę zobaczyć. Następnie tutaj ten nadmiar tej krótkiej plecioneczki obcinamy. Ona już nam nie będzie tu potrzebna. Zaciągamy wszystko jeszcze raz. O, mamy. Następnie na haczyk zakładamy pozycjoner, który będzie chronił nasz węzeł oraz lepiej pozycjonował hak przy braniu.
O, mamy założony nasz pozycjoner. I teraz tutaj w miejscu, gdzie kończy nam się nasza plecionka y, miękka i zaczyna otulina, otuli, i zaczyna otulina, ja zawsze sobie przypon dociążam pastą wolframową. Troszeczkę za dużo. Ja zawsze robię, że on się kończy tutaj dość szybko, bo nie chcę, żeby ten haczyk mi za, za wysoko wystawał. Oczywiście można na przykład y, zrobić to tutaj, kawałek dalej. Zakładam około grama pasty wolframowej i na końcu tworzę pętelkę, żeby połączyć nasz przypon z całym zestawem. Pętelka zawiązana. Nadmiar sobie obcinamy. Muszę to przesunąć kawałek dalej. O. Nadmiar obcinamy. Zostaje nam tylko założenie kuleczki na nasz, na naszą wkrętkę. No. Proszę bardzo, cały przypon jest już gotowy. Bardzo skuteczny, bardzo szybki w montażu. Tak oto nasz przypon prezentuje się w wodzie. Test zrobiłem w takiej większej szklance. Właśnie to, co, o czym Wam mówiłem, dociążyłem tutaj pastą przypon niedaleko grotu haka, bo chcę, żeby on właśnie w taki sposób stał w wodzie. Jeżeli byśmy tą pastę przesunęli kawałek w tą stronę, przypon automatycznie poszedłby do góry. Mam nadzieję, że taki poradnik Wam się podobał. Zapraszam Was oczywiście do innych moich filmów. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, cześć!